Witajcie, drodzy bracia i siostry. Przechodzimy przez okres głębokich trudności, z których wiele zostało przepowiedziane przez Padre Pio podczas niezwykłego objawienia, którego świadkiem był ojciec Olive. Obserwując wydarzenia rozgrywające się w narodach na całym świecie, staje się oczywiste, że nie jesteśmy obcy wyzwaniom wahań cen żywności i niestabilności gospodarczej. Jednak teraz jest krytyczny moment, aby podjąć proaktywne kroki, ponieważ wkrótce waluty mogą stracić na wartości, a rynki mogą doświadczyć poważnych niedoborów. Zachęcam wszystkich do przygotowania się na trudności, które są na horyzoncie. W tym momencie chciałbym, abyście podzielili się nazwą miasta, z którego obserwujecie, moi drodzy przyjaciele. Chociaż są to rzeczywiście trudne czasy, my, jako chrześcijanie, mamy siłę, która pochodzi z naszej niezachwianej wiary. Dzięki zaufaniu do Boga i roztropnemu przygotowaniu jesteśmy w stanie stawić czoła tym trudnościom z odwagą i determinacją. Szukajmy boskiego przewodnictwa, przygotowując się na to, co nas czeka. Padre Pio powiedział kiedyś, w czasach udręki, gdy świat jest przyćmiony ciemnością i niepewnością, musimy zakotwiczyć się w wierze i boskiej mądrości, aby znaleźć ochronę i siłę. Gdy zbliżają się te burzliwe dni, nie można przecenić znaczenia duchowego i fizycznego przygotowania. Jest pilne przesłanie, którym chciałbym się z wami podzielić, takie, które dotyczy pożywienia w tych trudnych czasach. Padre Pio, w swoim bezgranicznym współczuciu i miłości, ujawnił kluczowe spostrzeżenia na temat tego, jak powinniśmy się przygotować. Wśród tych spostrzeżeń kryje się głęboki sekret dotyczący specjalnego pożywienia, boskiego zaopatrzenia, które może nas podtrzymać, gdy zasoby stają się skąpe, a przeciwności losu się nasilają. Pożywieniem, o którym mówię, są błogosławione winogrona. To nie są zwykłe owoce, to niebiański dar przepełniony właściwościami wykraczającymi poza nasze pojmowanie. Podczas objawień Padre Pio podkreślił znaczenie tego błogosławionego zaopatrzenia, przypominając nam o świętych zasobach dostępnych dla tych, którzy ufają boskiej opiece. W miarę jak posuwamy się naprzód w tych niepewnych czasach, nadal ufajmy Bożej opatrzności, podejmując jednocześnie praktyczne kroki w kierunku przygotowania. Razem, wzmocnieni wiarą i prowadzeni boską mądrością, możemy pokonać nadchodzące wyzwania. Niech Bóg czuwa nad nami i zapewni nam odwagę i odporność, których potrzebujemy, aby stawić czoła wszystkiemu, co stanie nam na drodze. Znaczenie tych winogron wykracza daleko poza ich rolę jako zwykłego źródła pożywienia fizycznego. Niosą one również głęboką ochronę duchową. Pojedyncze winogrono, gdy jest odpowiednio pobłogosławione i spożywane z prawdziwą wiarą, może zapewnić niezbędną energię i składniki odżywcze potrzebne do podtrzymania ciała i duszy w czasach wielkiej potrzeby.
Ważne jest, abyśmy nauczyli się właściwych sposobów przygotowywania i konserwowania tych winogron zgodnie z boskim przewodnictwem. Każde błogosławione winogrono, gdy jest spożywane z głębokim oddaniem, staje się potężnym symbolem naszej wiary i służy jako przypomnienie nieustającej obecności Boga w naszym życiu. Te winogrona nie są tylko fizycznym pożywieniem, ale żywym sakramentem, który wiąże nas z Bożą miłością i miłosierdziem. Oprócz błogosławionych winogron gorąco zachęcam Was do utrzymywania zapasów niepsującej się żywności i wody wystarczających na utrzymanie Waszej rodziny w okresie udręki. Chociaż ważne jest, aby mądrze przechowywać i przygotowywać się na potrzeby fizyczne, nigdy nie traćcie z oczu prawdy, że nasze ostateczne pożywienie pochodzi od Pana. Pośród prób i wyzwań modlitwa i pobożność będą naszą najpotężniejszą bronią. Zastanówcie się nad tymi słowami ostrzeżenia Padre Pio. Świat stoi w obliczu ogromnych problemów. Ludzie cierpią i tracą życie. Bez boskiej ochrony nie możecie przetrwać. Codzienna modlitwa jest niezbędna, bez niej wasze życie będzie poważnie zagrożone. Dla tych, którzy szukają ochrony w tych burzliwych czasach, pamiętajcie, że duchowa gotowość jest równie ważna, jak przygotowanie fizyczne. Poświęćcie się codziennej modlitwie różańcowej, uczestnictwu we mszy świętej i uczestnictwu w sakramentach. Wzmocnij swoją więź z Bogiem poprzez konsekwentne akty wiary, ufając, że Jego przewodnictwo bezpiecznie poprowadzi nas przez wszelkie trudności, jakie napotkamy. Prawdziwa ochrona pochodzi nie tylko ze zgromadzonych zapasów, ale także ze stałej relacji z naszym Stwórcą. Stając w obliczu niepewności przyszłości, pamiętaj, że ochrona Boga jest swobodnie dostępna dla wszystkich, którzy szukają jej szczerze i z oddaniem. Pozostając silnymi w naszej wierze i ufając Jego boskiemu planowi, możemy poruszać się nawet w najciemniejszych dniach z odwagą i nadzieją. Czekające nas próby mogą być przerażające, ale z niezachwianą ufnością w Boga, połączoną z ostrożnym przygotowaniem, znajdziemy siłę, by wytrwać. Przyjmij te praktyki i trzymaj się mocno swojej wiary, bo ostatecznie to miłość i miłosierdzie Boga nas przez to przeprowadzą. Wyobraź sobie cudowne rozwiązanie, boski dar, który przekracza ludzkie zrozumienie i logikę. To tutaj zaczyna się historia cudownych winogron, koncepcja ujawniona przez Matkę Boską podczas niezwykłego objawienia. Winogrona, powszechnie uznawane za symbole życia i pożywienia, są przekształcane przez boskie instrukcje w coś niezwykłego. Zgodnie z tymi instrukcjami, pół winogrona dziennie, spożywane z wiarą, może zastąpić całe jedzenie i wodę, których człowiek potrzebuje, aby przeżyć. Ta koncepcja wykracza poza kwestię wiary, sugeruje głębokie objawienie, łącząc zarówno znaczenie duchowe, jak i korzyści odżywcze.
Winogrona są znane ze swojej obfitości w przeciwutleniacze, potas i właściwości przeciwzapalne, co czyni je potężnym źródłem kompletnego odżywiania. Ale w grę wchodzi o wiele więcej niż tylko fizyczne odżywianie. Symbolika jest głęboka, ponieważ Biblia często odnosi się do winorośli jako symbolu krwi Chrystusa i Eucharystii, przypomnienia, że nasza duchowa więź z boskością jest niezbędna do życia. Bez tej więzi ryzykujemy duchową stagnację i ostateczną rozpacz. Tradycja błogosławienia winogron sięga czasów objawienia tajemniczej postaci znanej jako Matka Róża, która pojawiła się we Włoszech w latach 60. I 70. To błogosławieństwo nie jest tylko prostym rytuałem. Jest to akt wiary, który ma moc podtrzymywania nas nawet w najtrudniejszych czasach. Niezależnie od tego, czy stają w obliczu klęsk żywiołowych, czy nacisków społecznych, wierni są wezwani do zaufania tym świętym postanowieniom. Objawienia Matki Rosy w San Damiano we Włoszech odzwierciedlają istotne i pilne przesłanie przekazane przez Maryję Dziewicę, wezwanie do modlitwy, skruchy i powrotu do boskiego przewodnictwa. Jest to ostrzeżenie, że czasy szybko się zmieniają i że musimy szukać światła Boga, zanim będzie za późno. Gdy przygotowujemy się na wyzwania, które na nas czekają, ważne jest, aby znaleźć pocieszenie i mądrość w przesłaniach przekazanych przez Maryję Dziewicę. Błogosławione winogrona służą jako coś więcej niż tylko fizyczne pożywienie. Przypominają nam o Bożej obietnicy pożywienia, ochrony i, przede wszystkim, niezachwianej wiary. Rozważając te boskie przesłania, nie przeoczmy znaczenia różańca, który był kamieniem węgielnym wiary i duchowej siły przez pokolenia. Różaniec służy jako potężna broń przeciwko rozpaczy i wątpliwościom, oferując ścieżkę do boskiej łaski. W tych trudnych czasach, gdy świat staje się coraz bardziej niepewny, zwrócenie się ku tym praktykom i przyjęcie boskich darów, które otrzymaliśmy, może zapewnić odporność i pokój potrzebne do poruszania się po tym, co może nadejść. Obyśmy nadal umacniali naszą wiarę, szukali boskiego przewodnictwa i ufali, że nawet w najciemniejszych chwilach światło i ochrona Boga są zawsze obecne. To, co wielu uważa za potężną obronę przed złem, jest czymś więcej niż tylko praktyką duchową. Jest to głęboka więź z boskością, która oferuje przewodnictwo, ochronę i siłę. W czasach naznaczonych zamętem, niepewnością i szybkimi zmianami przesłanie błogosławionej Matki jest ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Jej wezwania do pokuty i ostrzeżenia poprzez znaki niebieskie przypominają nam, że na horyzoncie jest nadzieja i obietnica nowej ery pokoju. W tych ramach wiary i boskiej ochrony tradycja błogosławionych winogron wyłania się jako ponadczasowa praktyka, zakorzeniona zarówno w starożytnej mądrości duchowej, jak i przewodnictwie błogosławionej Matki. Te winogrona to nie tylko zwykłe owoce, mają święte znaczenie jako symbole uzdrowienia, odnowy i wytrzymałości. Poprzez swoje objawienia błogosławiona Matka poinstruowała nas, abyśmy przygotowywali te winogrona ze szczerą troską i oddaniem, uznając je za potężne narzędzia duchowej odporności. Poza ich fizyczną naturą, te błogosławione winogrona reprezentują naszą niezachwianą wiarę i siłę, którą zyskujemy dzięki naszemu połączeniu z Bogiem.
Niech nasze serca będą otwarte na przyjęcie błogosławieństw, które oferują Pan i Matka Boska, i niech znajdziemy duchową siłę potrzebną do stawienia czoła wyzwaniom, które na nas czekają. Bracia i siostry, obecnie przeżywamy okres trudności, który przewidział Padre Pio podczas znaczącego objawienia, jakiego doświadczył ojciec Olive. To trudne czasy i gdy jesteśmy świadkami globalnych zmian gospodarczych i wahań cen żywności, kluczowe jest, aby działać teraz. Waluta, na której polegamy, może wkrótce stracić na wartości, co doprowadzi do niedoborów na rynku, które mogą wpłynąć na każdego. Wzywam was wszystkich, abyście przygotowali się na próby, które pojawiają się na horyzoncie. W tej chwili zapraszam was, abyście podzielili się miastem, z którego patrzycie, gdy jednoczymy się w wierze. Chociaż te czasy są trudne, my, jako chrześcijanie, musimy pozostać niezłomni w naszej wierze i naszym przygotowaniu. Razem nasza wiara służy jako fundament, który pozwala nam stawić czoła nadchodzącym próbom z odwagą i determinacją. Siła, która pochodzi z naszego zaufania do Boga i naszej gotowości, poprowadzi nas. Niech ta wiadomość będzie przypomnieniem o bezgranicznym miłosierdziu Boga i Jego niezachwianej opatrzności. Gdy się przygotowujesz, niech błogosławione winogrona i wszystkie zapasy, które przechowujesz, zostaną dotknięte łaską Pana, przemieniając je w źródło życia i nadziei w dniach udręki. Teraz bardziej niż kiedykolwiek ważne jest, by pamiętać o potężnym darze danym nam przez Maryję Dziewicę, błogosławionych winogronach. Te winogrona nie tylko odżywiają nasze ciała, wzmacniają również nasze duchy, oferując nam boską ochronę w czasach wielkiej próby. Zrozumienie znaczenia tych winogron i podążanie za objawieniami Matki Boskiej dotyczącymi tego świętego pokarmu jest kluczowe. W filmie, którym się dzisiaj dzielimy, zabierzemy Cię w podróż, aby odkryć znaczenie i korzyści błogosławionych winogron. Po drodze udzielimy szczegółowych instrukcji, jak prawidłowo przygotować i zakonserwować te winogrona, zapewniając, że mogą one zapewnić zarówno ochronę, jak i pożywienie w nadchodzących trudnych dniach. Spożywanie błogosławionych winogron wymaga starannej uwagi. Nie chodzi o to, aby po prostu zjeść jakiekolwiek winogrona. Tylko winogrona traktowane i przygotowywane zgodnie z boskimi instrukcjami mają moc zapewnienia ochrony, której szukasz, dlatego ważne jest, abyś zwrócił szczególną uwagę na wskazówki udostępniane w tym filmie. Rozważając objawione proroctwa, przypominamy sobie o próbach, które czekają nas w ostatnich miesiącach 3,5-letniego ucisku. Dla pobożnych katolików, którzy odmawiają poddania się siłom Antychrysta, czasy te mogą wymagać od nas życia w tajemnicy i przy ograniczonych zasobach, w tym żywności. Przywódcy duchowi, tacy jak ojciec Michel Radrigue i inni mistycy, stanowczo radzili nam, abyśmy zaczęli gromadzić zapasy wystarczające do utrzymania naszych gospodarstw domowych przez co najmniej 3 miesiące. W świecie, w którym jeden kryzys goni drugi, nie można przecenić pilności przygotowań. Jednak pytanie pozostaje, jak zapewnić, że żywność, którą przechowujemy, pozostanie żywotna i skuteczna, nawet w warunkach, gdy zasoby są ograniczone?
Musimy nie tylko myśleć o gromadzeniu zapasów, ale także rozważyć, jak utrzymać długowieczność tych zapasów. Dzięki duchowemu przewodnictwu i praktycznej mądrości możemy nauczyć się, jak chronić nasze zapasy, jednocześnie szukając rozwiązań na czasy, gdy nasze zasoby są ograniczone. Przyjmując te przygotowania, zarówno duchowe, jak i fizyczne, możemy stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom z wiarą, odpornością i pewnością, że ręka Boga prowadzi nas na każdym kroku. Przez niepewność, z którą się mierzymy. Nawet w czasach niedostatku i przeciwności losu to nasza wiara, wzmocniona przygotowaniem i duchową ochroną, będzie nas prowadzić naprzód. Obyśmy nadal szukali boskiego przewodnictwa, zachowali czujność i zaufali opatrzności, którą zapewnia Bóg. Niech Bóg prowadzi nas i chroni z niezachwianą odwagą i determinacją, gdy przygotowujemy się na nadchodzące wyzwania. Padre Pio powiedział kiedyś: drogie duchowe dzieci, w czasach udręki, gdy świat pogrążony jest w ciemności i niepewności, kluczowe jest, abyśmy zwrócili się do wiary i boskiej mądrości o wskazówki i ochronę. Gdy stawiamy czoła tym trudnym dniom, potrzeba przygotowania, zarówno duchowego, jak i fizycznego, będzie tylko silniejsza. Uważam, że ważne jest, aby podzielić się z wami ważnym przesłaniem o rodzajach pożywienia, które mogą ocalić nasze życie w tych trudnych czasach. Z bezgranicznego miłosierdzia i miłości do nas Padre Pio ujawnił cenne spostrzeżenia na temat tego, jak powinniśmy wyposażyć się na to, co nas czeka. Wśród tych objawień znajduje się wiedza o szczególnym pożywieniu, boskim darze, który ma moc podtrzymywania nas, gdy zasoby są ograniczone, a trudności rosną. To święte jedzenie to nic innego jak błogosławione winogrona. Te winogrona to nie tylko jedzenie, to niebiański dar przepełniony cechami, które przewyższają nasze ludzkie pojmowanie. Podczas swoich objawień Padre Pio podkreślał znaczenie tych winogron zarówno jako pożywienia, jak i ochrony duchowej. Nawet pojedyncze winogrono, gdy jest odpowiednio pobłogosławione i spożywane ze szczerą wiarą, może dostarczyć energii i składników odżywczych niezbędnych do podtrzymania ciała i duszy w czasach potrzeby. Ważne jest, abyśmy nauczyli się przygotowywać i konserwować te winogrona zgodnie z boskimi instrukcjami. Każde winogrono, gdy jest pobłogosławione i spożywane ze szczerym oddaniem, staje się głębokim symbolem naszej wiary i namacalnym przypomnieniem wszechobecnej miłości Boga w naszym życiu. Nie chodzi tu tylko o fizyczne pożywienie, to żywy sakrament, który głęboko łączy nas z miłością i miłosierdziem Boga. Oprócz błogosławionych winogron, namawiam Was do utrzymywania zapasów niepsującej się żywności i wody, wystarczających, aby utrzymać Wasze rodziny w przedłużającym się okresie udręki. Przechowujcie te zapasy mądrze, ale zawsze pamiętajcie, że nasze prawdziwe źródło pożywienia pochodzi od Pana. Gdy przechodzimy przez te trudne czasy, niech nasza wiara pozostanie silna i niech znajdziemy schronienie w boskim przewodnictwie, które zostało nam powierzone.
Ale zawsze pamiętaj, że nasze prawdziwe źródło pożywienia i siły pochodzi od Pana. W czasach próby modlitwa i niezachwiane oddanie są naszymi najpotężniejszymi narzędziami. Zwróć uwagę na to pilne przesłanie od Ojca Pio. Świat stoi w obliczu ogromnych trudności, ludzie cierpią, a wielu traci życie. Bez boskiej ochrony przetrwanie jest niemożliwe. Codzienna modlitwa jest niezbędna, bez niej twoje życie jest poważnie zagrożone. W chwilach niepewności i zagrożenia zwrócenie się do Boga o ochronę nie jest tylko zaleceniem, jest koniecznością. Przygotowanie duchowe jest równie ważne, jak przygotowanie fizyczne. Oddawaj się codziennej modlitwie, trzymaj się różańca, uczestnicz we mszy świętej i przystępuj do sakramentów ze szczerością. Poprzez te praktyki pozostajemy w kontakcie z Bogiem i Jego boską łaską, która jest naszym największym źródłem siły w tych trudnych czasach. To przesłanie służy jako przypomnienie o obfitym miłosierdziu i opatrzności Boga. Niech zapasy, które przechowujesz, w tym błogosławione winogrona, zostaną uświęcone przez Pana, stając się źródłem życia i nadziei w dniach udręki. W takich czasach ważne jest, aby zastanowić się nad niezwykłym darem udzielonym przez Maryję Dziewicę, błogosławionymi winogronami. Są one nie tylko pokarmem dla ciała, ale także pożywieniem dla ducha, zapewniając boską ochronę i wzmacniając naszą wiarę. Zrozumienie znaczenia tych winogron i podążanie za objawieniami Maryi Dziewicy dotyczącymi tego świętego zaopatrzenia ma ogromne znaczenie. W dzisiejszym filmie poprowadzimy Cię przez głębokie korzyści i duchową moc związaną z błogosławionymi winogronami. Te winogrona są czymś więcej niż źródłem fizycznego pożywienia. Symbolizują wytrzymałość, wiarę i związek między boskością a tymi, którzy ufają obietnicom Boga. Kiedy wspólnie badamy ten temat, staramy się pogłębić Twoje zrozumienie tego, w jaki sposób te winogrona mogą wzmocnić zarówno ciało, jak i ducha w obliczu wyzwań, które na Ciebie czekają. Droga wiary wymaga zarówno duchowego, jak i praktycznego przygotowania, a przyjmując te boskie dary, możemy poruszać się po trudnych czasach z odwagą, nadzieją i pewnością, że Boża ochrona jest zawsze w zasięgu ręki. Przekażemy szczegółowe instrukcje, jak prawidłowo przygotować i konserwować te błogosławione winogrona, zapewniając, że będą służyć zarówno jako ochrona, jak i pożywienie w nadchodzących trudnych czasach. Ważne jest, aby zrozumieć, że winogron tych nie można spożywać bez prawidłowego przygotowania, a nie byle jakie winogrona się nadadzą. Tylko te traktowane z troską i zgodnie z boskim przewodnictwem mogą zapewnić potrzebne duchowe i fizyczne korzyści. Ważne jest, aby zwracać szczególną uwagę na tę ważną wiadomość. Proroctwa ostrzegają nas przed nadchodzącymi próbami i udrękami, szczególnie w ostatnich miesiącach 3,5-letniego okresu udręki. Dla pobożnych katolików, którzy stoją mocno w swojej wierze i odmawiają pójścia za antychrystem, mogą nadejść chwile, gdy będziemy zmuszeni żyć w ukryciu z ograniczonymi zasobami, w tym żywnością.
Dlatego duchowni, tacy jak ojciec Michel Radrigue i inni mistycy, namawiają nas, abyśmy zaczęli gromadzić zapasy wystarczające na co najmniej 3 miesiące w naszych domach. W świecie, w którym kryzysy zdają się pojawiać jeden po drugim, nie można przecenić pilności przygotowań. Ale jak możemy zapewnić, że żywność, którą przechowujemy, pozostaje zdatna do spożycia przez długi czas, zwłaszcza w małych lub ograniczonych przestrzeniach? Wyobraź sobie cudowne rozwiązanie, boski dar, który przeczy konwencjonalnemu ludzkiemu pojmowaniu. To właśnie tutaj pojawia się historia cudownych winogron, fascynująca koncepcja objawiona przez Matkę Boską podczas wyjątkowego objawienia. Winogrona, tradycyjnie postrzegane jako symbole życia i pożywienia, zostają przekształcone w coś o wiele bardziej niezwykłego dzięki boskim instrukcjom. Zgodnie z otrzymanymi wskazówkami, spożywanie zaledwie połowy błogosławionych winogron dziennie, zgodnie z instrukcjami Matki Boskiej, może zastąpić całe pożywienie i wodę, których normalnie potrzebuje człowiek. To objawienie wykracza poza kwestię wiary i dotyka głębszych prawd, mając również implikacje naukowe. Winogrona są bogate w przeciwutleniacze, potas i posiadają właściwości przeciwzapalne, co czyni je wszechstronnym źródłem odżywiania. Jednak ich znaczenie nie ogranicza się do ich wartości odżywczej. Biblia czerpie głęboką symbolikę z winorośli, reprezentującej krew Chrystusa i Eucharystię, żywe przypomnienie o znaczeniu duchowej więzi. Obraz winorośli podkreśla, że bez tej duchowej relacji ryzykujemy stagnację i duchowy upadek. Błogosławione winogrona mają zatem podwójne przeznaczenie. Ożywiają zarówno ciało, jak i duszę, łącząc w głęboki sposób to, co fizyczne, z tym, co duchowe. Kiedy przechodzimy przez te niepewne czasy, ważne jest, aby zastanowić się nad głębszym znaczeniem tych boskich darów. Dzięki starannemu przygotowaniu i niezachwianej wierze możemy czerpać z zasobów, które objawili nam Bóg i błogosławiona Matka. Cudowne winogrona to coś więcej niż tylko pożywienie. Są symbolami boskiej opieki i ochrony, przypominając nam, że nawet w najciemniejszych czasach Boże zaopatrzenie jest zawsze obecne dla tych, którzy Mu ufają. Bez duchowego pożywienia jesteśmy skazani na stagnację i ostatecznie popadamy w zapomnienie. Praktyka błogosławienia winogron sięga objawienia Matki Róży, tajemniczej postaci, która pojawiła się we Włoszech w latach 60. I 70. To błogosławieństwo to coś więcej niż zwykły rytuał. Jest to akt głębokiej wiary, który ma moc podtrzymywania nas w czasach wielkich przeciwności. Niezależnie od tego, czy stajemy w obliczu klęsk żywiołowych, czy nacisków społecznych, objawienia Matki Róży w San Damiano we Włoszech niosą pilne przesłanie, które przekazała sama Dziewica Maryja. To przesłanie jest wezwaniem do modlitwy, pokuty i odkupienia, jasnym ostrzeżeniem, że świat się zmienia i że musimy zwrócić się ku boskiemu światłu, zanim będzie za późno. Kiedy przygotowujemy się na wyzwania, które nas czekają, musimy szukać pocieszenia i wskazówek w przesłaniach Dziewicy Maryi. Błogosławione winogrona w szczególności stanowią głębokie przypomnienie obietnicy Boga, że będzie odżywiał, chronił i wzmacniał naszą wiarę.
Różaniec, który uważam za jedną z najpotężniejszych obroń przed złem, jest świętą praktyką, która ściślej wiąże nas z duchowością i boską ochroną. W stuleciu pełnym niepewności, turbulencji i rosnących wyzwań, przesłania błogosławionej Matki są teraz bardziej aktualne niż kiedykolwiek wcześniej. Ostrzegała nas o znakach na niebie, oferując nam promyk nadziei i zapowiadając nadchodzący okres pokoju, który wkrótce nadejdzie. W tym kontekście wiary i duchowej obrony tradycja błogosławionych winogron ma szczególne znaczenie. Jest to praktyka głęboko zakorzeniona w starożytnej mądrości, w której błogosławiona Matka poprowadziła nas, abyśmy obchodzili się z tymi winogronami z najwyższą starannością i oddaniem. Nie są to po prostu zwykłe owoce, ale potężne symbole uzdrowienia, odnowy duchowej i boskiej łaski. Te błogosławione winogrona wykraczają poza swoje właściwości fizyczne, stając się czymś więcej niż tylko źródłem pożywienia. Uosabiają odporność naszej wiary i nasze zaangażowanie w boskie przewodnictwo. Zachowując je i spożywając z oddaniem, łączymy się z głęboką prawdą duchową, która wykracza poza świat materialny. Niech te święte tradycje i praktyki przypominają nam o błogosławieństwach i ochronie, które są dostępne dla nas dzięki wierze, i niech inspirują nas do pozostania niezłomnymi w naszej podróży, ufając obietnicom, które Bóg i Matka Boska nam dali. Wytrwałość i wiara są niezbędne, gdy nawigujemy przez niepewność, która nas czeka. Niech nasze serca pozostaną otwarte na obfite błogosławieństwa, którymi obdarzyli nas Pan i Matka Boska. W tych trudnych czasach ważne jest, abyśmy pozostali duchowo wzmocnieni, czerpiąc siłę z naszej wiary, aby przezwyciężyć próby, które może przynieść przyszłość. Stojąc u progu nieznanych wyzwań, pozwólmy, aby nasza duchowa odporność wzrosła, umożliwiając nam stawianie czoła przeciwnościom z odwagą i niezachwianym zaufaniem do boskiego przewodnictwa. Nasze połączenie z Bogiem i błogosławioną Matką jest kotwicą, która utrzymuje nas w równowadze podczas burz życia. Bądźmy czujni i otwarci, gotowi przyjąć dary duchowe nam ofiarowane, które podtrzymają nas w czasach potrzeby. Patrząc w przyszłość, obyśmy byli wyposażeni nie tylko w praktyczne narzędzia do przetrwania, ale co ważniejsze, w duchową siłę, aby stawić czoła wszystkiemu, co nas czeka, z niezachwianym sercem i niezachwianą wiarą. Poprzez modlitwę i oddanie możemy wznieść się ponad wszelkie trudności, wzmocnieni łaską i przewodnictwem, które płyną z naszego zaufania do boskości. Aby uzyskać więcej treści tego typu, śledź naszą stronę. Codziennie pojawiają się treści, które pomogą Ci zrozumieć tajemnice życia w praktyczny sposób. Niech Bóg błogosławi Cię nieskończenie.